Teraz w naszej aplikacji mamy możliwość tworzenia tokenów dla naszych użytkowników, gdy użytkownik zaloguje się do naszej aplikacji. I teraz na podstawie tych tokenów zrobimy sobie uwierzytelnianie w naszej aplikacji, aby tylko użytkownicy zalogowani mieli dostęp do zawartości. No i teraz jesteśmy w naszym Auth Controller, kontrolerze autoryzacyjnym. No to tutaj mamy oczywiście dwie metody do rejestracji i do logowania użytkowników. No to te dwie metody nie mogą mieć autoryzacji, no bo te dwie metody są potrzebne każdemu użytkownikowi, aby mógł się zarejestrować i zalogować. Także w tym kontrolerze nie możemy dodać autoryzacji, ale mamy inny kontroler, mamy Value Controller. I teraz w Value Controllerze możemy dodać autoryzację naszych użytkowników, że będziemy chcieli, że tylko zautoryzowani użytkownicy, którzy się zalogują, mają dostęp do tego kontrolera. No to aby to zrobić, musimy dodać tutaj atrybut authorize. Authorize i teraz musimy oczywiście dodać namespace. Dobrze, mamy dodany atrybut authorize i w tym momencie do wszystkich akcji w naszym value controllerze mają dostęp tylko zaautoryzowani użytkownicy. A to dlatego, że atrybut authorize jest dodany na całym kontrolerze. Czyli do wszystkich akcji mają dostęp zalogowani użytkownicy. Czy to do getValues, czy getValue, czy addValue. Do każdej z tej akcji, żeby mieć do niej dostęp, użytkownik musi być zalogowany. I dodamy sobie powiedzmy jeszcze do jednej akcji, że do akcji getValue, gdzie pobieramy konkretną wartość, że tutaj może dostać się dowolny użytkownik, niezalogowany. To dodajemy atrybut allowAnonymous. I tutaj do akcji getValue, gdzieś pobieramy konkretną wartość o konkretnym ID, do tej wartości będzie mógł się dostać każdy, nawet niezalogowany użytkownik. A pozostałe akcje tego kontrolera będą mogli dostać się tylko użytkownicy, którzy zostaną zalogowani. Zalogowani i dostaną token. Dobrze, możemy to zapisać. I teraz, aby ta autoryzacja oparta na tych naszych tokenach działała, no to teraz musimy jeszcze poinformować nasze API, jakiego rodzaju schematu uwierzytelniania używamy. Czyli musimy dodać nasze oprogramowanie pośredniczące do uwierzytelniania i robimy to w naszej klasie startowej. Czyli teraz przechodzimy do klasy Startup CS i tutaj musimy dodać. Przede wszystkim tutaj do metody configure services musimy teraz dodać, używamy add authentication, tak? I teraz tutaj musimy wskazać, jakiej autentykacji używamy. No, my używamy JWT Bearer Defaults. JWT Bearer Defaults. Teraz musimy dodać odpowiedni namespace. Dodajemy namespace i teraz musimy tutaj wskazać schemat autentykacji. Authentication Schema. Dobrze, przejdźmy sobie do następnej linii. I teraz tutaj musimy dodać add JWT Bearer. No bo od tego używamy tokena JWT Bearer i on wymaga pewnych opcji. Czyli teraz ustawiamy opcje. Tutaj korzystamy z wyrażenia lambda i ustawiamy tutaj opcje. Tu już sobie możemy od razu dodać średnik i opcje ustawiamy takie jak. I tutaj będą te opcje. Options. O, tutaj sobie to z małej literki oczywiście dam options i teraz te opcje. To będą opcje dla token validation parameters i tu będzie new token validation parameters. Musimy sobie to zaznaczyć, dodać oczywiście namespace. Tak. No i teraz tutaj są te opcje. I pierwszą opcją, jaką ustawiamy, to jest Validation Ensure Signing Key. I tutaj ustawiamy na true. Tak. I drugą opcją to jest Ensure Signing Key. I my tutaj używamy, jak sobie wrócimy do naszego Authentication Controller, to my tutaj używamy Symmetric Security Key. Czyli możemy sobie to skopiować i tutaj wklejamy. To się równa New Symmetric Key. Tak. I tutaj będziemy pobierać, tak jak tutaj go pobieramy z konfiguracji, ten klucz, ten AppSettings token. No to tutaj tak samo. Odwołujemy się do konfiguracji. Tu już dostęp do konfiguracji mamy, bo już tu mamy konfigurację, tu ona już jest w startup. No to teraz odwołujemy się do konfiguracji. Configuration. Tak, i teraz get section. Get section. No i tutaj możemy sobie od razu to skopiować. Get section. Ctrl C kopiujemy i tutaj sobie to Wklejamy get section, app settings, token, value. I na końcu oczywiście przecinek. W tej chwili tutaj dostajemy błąd, no bo nie można przekonwertować stringa na byte, bo stąd dostajemy string, a tutaj jest potrzebny byte. No to musimy sobie to przekonwertować na byte, czyli tutaj skorzystamy z encoding. Encoding. Musimy dodać również encoding. Teraz musimy dodać ASCII, ASCII i teraz pobieramy get bytes. Bytes. No i tutaj przekazujemy ten token. No i tutaj dla encoding musimy dodać namespace system text. Dobrze. I teraz jest OK. I ustawiamy kolejną opcję, to jest validate issuer. Tutaj ustawiamy false. Tutaj ma być nie średnik, tylko przecinek. O, przecinek. I następną opcję, która to już będzie ostatnia, validation audience, i tutaj również ustawiamy na false. No i tutaj na końcu średnik i tutaj średnik. I to by było to wszystko, co musimy dodać do Configuration Services. I teraz musimy jeszcze to dodać do naszego request pipeline, do potoku przetwarzania. I tutaj przed MVC musimy dodać, że używamy teraz use authentication, że używamy teraz tej autentykacji i średnik na końcu. Czyli dodaliśmy do naszego potoku przetwarzania, że używamy autentykacji, a tutaj w serwisie dodaliśmy add authentication i ją skonfigurowaliśmy, czego używamy, że używamy bearer token. Możemy to teraz zapisać. Zapisujemy i teraz będziemy mogli przetestować naszą autentykację w Postmanie. Czyli teraz możemy sobie przejść do Postmana, ale najpierw musimy uruchomić nasze API. Czyli przechodzimy do naszego API i uruchamiamy .NET Run i uruchamiamy nasze API. Nasze API się uruchomiło, to możemy przejść do Postmana. Jesteśmy w Postmanie, chcemy przetestować nasz Value Controller, no to otworzymy sobie żądanie odnośnie pobierania wszystkich wartości. No i jak je teraz wyślemy do naszego API, wysyłamy to żądanie. No i teraz nie otrzymujemy zestawu wartości, tylko otrzymujemy status odpowiedzi 401 unauthorized, czyli nie mamy dostępu. Jak sobie weźmiemy pojedynczą wartość, no to tutaj Teraz powinniśmy dostać tą wartość, bo dla pojedynczej wartości, jak sobie zobaczymy nasz kontroler, to tutaj ustawiliśmy allow anonymous, czyli że każdy może dostać się do tej metody na value controllerze. Czyli tutaj do tego powinniśmy dostać wartość. Jak wyślemy zapytanie o konkretną wartość, tutaj akurat value 5 nie ma takiej zawartości. Wyślemy na przykład wartość 2 i wartość 2 jest. Dobrze, to teraz, żeby pobrać te wszystkie zawartości, no to potrzebujemy być zalogowanym użytkownikiem, czyli jak użytkownik się loguje, no to zalogujmy się, przetestujmy sobie logowanie. Użytkownik się loguje, taki użytkownik jest w bazie, dostaje token. I teraz ten token my sobie musimy skopiować, kopiujemy go, przechodzimy teraz do metody get, gdzie pobieramy wartości i teraz musimy w naszym żądaniu o wszystkie wartości wysłać ten token. Przechodzimy na authorization, tutaj wybieramy sobie, że my chcemy użyć bearer token i teraz tutaj wklejamy ten token. Wklejamy ten token, zapiszemy sobie to i wysyłamy żądanie. I teraz widzimy, tutaj dostaliśmy wartości 1, 2, 3, 4, 7, 8. Teraz nasz values controller widzimy, że używa autentykacji i zwraca nam dane. Wysłaliśmy zapytanie o dane, przekazując token, że jesteśmy takim i takim użytkownikiem, że my jesteśmy Robert i mamy takie hasło i mamy taki token, który został do nas wygenerowany po zalogowaniu. No i tego tokena teraz używamy, żeby pobrać wartości, no i wartości zostają zwrócone. Jakbyśmy na przykład tutaj chcieli w tym tokenie zmienić jedną literkę, na przykład usunąć te A, albo zmienić i wysłać, no to widzimy, teraz już jest unauthorized, no bo już jest nieprawidłowy token. Dodajmy z powrotem, wyślijmy i teraz dostajemy dane. I tak samo jakbyśmy chcieli dodać nową wartość, na przykład post, ta metoda też teraz podlega autoryzacji, czyli jakbyśmy teraz chcieli wysłać nowe wartości, wysłali request, to dostaniemy odpowiedź, że nie mamy dostępu. Unauthorized. Ale jeżeli sobie skopiujemy ten token, tak, przejdziemy do metody post, tutaj authorize, ustawimy autoryzację na bearer token, wkleimy ten właściwy token, zapiszemy, wyślemy, no to widzimy, teraz została dodana nowa wartość, jest dziewiąta wartość.
Dobrze. Tutaj mamy pobieranie pojedynczej wartości, no tutaj token nam nie jest potrzebny. Dobrze, to teraz jeszcze edycję sobie zobaczymy. Jakbyśmy chcieli wyedytować, utworzyliśmy teraz dziewiąty, to powiedzmy wyedytujmy sobie dziewiąty. Bez tokena dostaniemy unauthorized, a jak sobie wkleimy token, kopiujemy i teraz tutaj go wkleimy do authorize, ustawimy na to, że używamy bearer token. Tutaj go wklejam, zapisuję, wysyłam. No to widzimy wartość testowa edycja. Wartość została zmieniona. Możemy jeszcze raz wrócić do get, pobrać wszystkie wartości. Wysyłamy send i widzimy, teraz mamy pobrane wszystkie wartości. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no nie ma, 7, 8, 9, bo zostały usunięte. No i teraz możemy sobie jeszcze sprawdzić delete. Jakbyśmy chcieli usunąć na przykład 7, wyślemy send. Znowu mamy brak autoryzacji, ale jak sobie skopiujemy naszego tokena i w metodzie delete ustawimy, że używamy autoryzacji i używamy bearer token i wkleimy sobie tego tokena, zapiszemy, wyślemy, no to teraz jest status OK, jesteśmy uwierzytelnieni na naszym serwerze i został usunięty rekord o wartości 7. Jak sobie wyślemy geta, to teraz już tej siódemki nie będzie. Nie ma. Czyli w tym momencie mamy skonfigurowane uwierzytelnianie na naszym serwerze. Także możemy to sobie zatrzymać i możemy wkomitować kody do repozytorium. Czyli przechodzimy do kontroli wersji, dodajemy komentarz, uwierzytelnianie, użycie uwierzytelniania na value controller, dajemy tutaj stage all, wszystkie zmiany i dajemy commit. I teraz wypychamy kody na repozytorium zdalne, push to, wybieramy nasze konto. Teraz będziemy musieli podać nazwę użytkownika, enter i wprowadzić hasło. Wprowadzamy hasło, klikamy Enter i nasze kody zostały wypchnięte na repozytorium zdalne. Czyli w tym momencie oddaliśmy kody do repozytorium lokalnego, wysłaliśmy kody na repozytorium zdalne, a to był ostatni odcinek z rozdziału drugiego. Jeszcze jak sobie przejdziemy na GitHub, to widzimy, tutaj są nasze kody, możemy zobaczyć nasze commity i tutaj są wszystkie commity i łącznie z tym ostatnim użycie uwierzytelniania na value controller. I jakbyśmy chcieli pobrać kody z danego odcinka, to właśnie wchodzimy na commity, wybieramy, który odcinek nas interesuje. Na przykład interesuje nas utworzenie klasy user.
Ale to możemy sobie wybrać dowolny, który nas interesuje. Chcemy pobrać pliki z tego commita, to wybieramy teraz Browse File i teraz jak zrobimy sobie clone or download, no to możemy albo pobrać plik spakowany, albo sobie tutaj kopiując ten link sklonować repozytorium. I w tym momencie zostanie pobrane 11 commitów do właśnie tego, który wybraliśmy. Bo 11 commit to był, jak sobie przejdziemy do wszystkich, zobaczymy, 11 commit to był właśnie utworzenie klasy user. Można sobie policzyć raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i to był 11. No i możemy sobie pobrać kod w ten sposób z dowolnego odcinka. A jak chcemy pobrać aktualny, to po prostu wchodzimy na portal randkowy i tutaj bierzemy clone or download. I albo bierzemy paczkę spakowaną, albo sobie kopiujemy link i klonujemy na lokalnym komputerze repozytorium, czyli wszystkie 20 commitów.